Myślę o nas, a dusza ma bredzi. Niczego nie można się od niej dowiedzieć. By dialog był pełny, trzeba dusz dwóch, a życia bacik nie daje nam tchu. Podobno ptaki upadły jak ludzie, a jednak bliżej są nieba. Siedzę na tyłku z rękami w kieszeniach, a duszy nie tego trzeba.
Witamy, witamy Państwa serdecznie. Myślę, że jako pierwsi w Polsce zaczęliśmy obchodzić Wielką Orkiestrę Świąteczną Pomocą, Pomocy i to w sposób nietypowy, pływając. Zapraszamy więc wszystkich mieszkańców do pływania. Można do godziny ósmej rano, od teraz, czyli od pół do pierwszej pływać. Koszt tylko jedna złotówka, pozostałą część prosimy o składanie do puszki. Serdecznie zapraszamy.
I tu chcę jeszcze dodać, że wyniki tego nocnego pływania będą ogłoszone tuż przed światełkiem do nieba oraz też ile basen Termy Jakuba zebrały pieniążków. Siema!